Zestaw jest przeznaczony do pomiaru zawartości potasu w wodzie słodkiej w zakresie od 10 do 150 mg na litr z dokładnością do 0,5 mg na litr. Zestaw zawiera odczynnik K, szpatułkę oraz 1 ml strzykawkę. Do wykonania pomiaru potrzebna będzie również strzykawka 5 ml, którą znajdziesz w walizce z fotometrem, oraz 100 ml butelka z wodą demineralizowaną do zakupu jako osobna pozycja. Aby zmierzyć zawartość potasu z listy metod w fotometrze, wybierz metodę Z450H, potas, wysoki zakres. Skorzystaj z opcji przewodnika, wygodnego systemu podpowiedzi, który prowadzi przez kolejne etapy procedury, odlicza i sygnalizuje koniec czasu reakcji wszędzie tam, gdzie to konieczne. Wciśnij klawisz Guide. Za pomocą strzykawki przepłucz trzykrotnie fiolkę badaną wodą. Pobierz dokładnie 1 ml badanej wody 1 ml strzykawką i przelej do fiolki. Pobierz 4 ml wody demineralizowanej 5 ml strzykawką i przelej do fiolki. Upewnij się, czy w strzykawce nie są widoczne pęcherzyki powietrza. Może to wpłynąć na obniżenie dokładności pomiaru. Upewnij się, czy fiolka pomiarowa jest czysta i sucha. Pozostałości cieczy na ściankach fiolki mogą wpłynąć na zafałszowanie wyników pomiaru. Włóż fiolkę do gniazda pomiarowego fotometru. Wciśnij klawisz 0. Pobierz szpatułką jedną porcję odczynnika K. Ostrożnie ubij i wyrównaj proszek we wgłębieniu szpatułki. Dodaj do fiolki sypki odczynnik, nałóż zakrętkę i delikatnie wymieszaj. Przed przystąpieniem do pomiaru poczekaj jedną minutę. Jeśli funkcja przewodnika jest włączona, koniec reakcji zasygnalizuje sygnał dźwiękowy.
Włóż fiolkę do gniazda pomiarowego. Wciśnij klawisz Measurement, żeby wykonać pomiar. Wynik jest wyświetlany jako zawartość potasu podana w miligramach na litr lub w ppm-ach. Wyświetlane jednostki można zmieniać za pomocą klawiszy kursorów na klawiaturze oznaczonych cyframi 4 i 6.